Gol na samym początku spotkania.
Popatrzmy, Dąbrowski, znakomite zagranie Odjidja Ofoe, pole karne, Odjidja Ofoe! 7. minuta, co za strzał przy tym bliższym słupku, 1-0.
Fantastyczne podanie od Dąbrowskiego, idealnie zagrana piłka za obronę Lecha Poznań, bardzo dobre przyjęcie i widzieliśmy później, uderzył przy bliższym słupku, zastanawiam się, czy tutaj Matusz nie mógł więcej, chociaż uderzenie bardzo dobre. Ale wszystko zaczęło się od tego, że nikt nie atakował Dąbrowskiego, pozwolono mu zagrać długie podania, to piłkarz, który ma dobrze ułożoną nogę. Jeżeli tylko zrobi jego partner na boisku ruch, on potrafi tą piłkę zagrać, pokazał to w tej akcji.
17 razy w tym sezonie Matusz Putnocký zachował czyste konto, dziś tak się nie stanie. Po tym strzale Odjidja Ofoe. Ależ podanie, wydaje mi się, że defensorzy Lecha też zaskoczeni wyborem Dąbrowskiego, że tak jednym podaniem od razu bardzo głęboko w ich strefę defensywną pośle piłkę.
Fantastyczne podanie. Być może wynika to z tego, że Legia ostatnimi czasy rzadko grała długim podaniem.
Też zaskoczeni wyborem Dąbrowskiego, że tak jednym podaniem od razu bardzo głęboko w ich strefę defensywną pośle piłkę.
Trener Magiera woli, jak jego zawodnicy wprowadzają piłkę krótkimi podaniami. A tutaj